Wysoka Izbo. Projekt ustawy, który mam przed sobą, bardzo mi się podoba ta inicjatywa, no jednak musi być jeszcze rozszerzony. Jesteśmy za kontynuacją projektu. No niestety musi być skierowany do dalszych prac komisji, które wymienił między innymi poseł z Platformy, ale martwi mnie, że w samym tytule o powrocie do Rzeczypospolitej Polskiej osób pochodzenia polskiego deportowanych i zesłanych przez władze Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Czytam i dlaczego mówi się cały czas tylko o Polakach, którzy mieszkają w Kazachstanie i na Syberii. Przecież mamy bardzo dużo jeszcze obywateli mieszkających na byłych Kresach. Oni tam nie byli deportowani, ale Polska uciekła od nich. Przesunęli nam im granice. Dlaczego nie mówi się o tych ludziach? No inne zagadnienia, ale o tych ludziach się nie mówi, bo akurat ja mam do czynienia z takimi ludźmi, którzy mają duże problemy z przyjazdem do Polski, chociaż nie potrzebują od rządu polskiego niczego. Oni mają mieszkania w Polsce, oni mają firmy w Polsce. Dlaczego ich się traktuje inaczej? I tutaj chciałabym, żeby w tej ustawie było to poruszane. Dlaczego nie może być?
Proszę nie prowadzić polemiki z ław.
Dobrze, to skoro nie może być, to ja bardzo proszę o skierowanie do dalszych prac komisji, bo jest tu tutaj dużo niedociągnięć i myślę, że to powinno przede wszystkim być wyjaśnione i uważam, że powinno to w tej ustawie również być. To tyle, takie jest moje stanowisko naszego ruchu Palikota. Dziękuję.